Czołem Tropiciele, Sławek Macias. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ale kiedyś było takie miasto Brus. Właściwie do końca szesnastego wieku jakoś tam funkcjonowało, miało być konkurencją Łodzi. I o tym Brusie sobie troszkę dzisiaj opowiemy, o takich paru punktach bardzo interesujących. Niektóre są dosyć znane, ale o niektórych się trochę nie pamięta, a na pewno nie wiecie o wielu szczegółach. Zapraszam na spacer po okolicach słynnego łódzkiego poligonu wojskowego na Brusie. Bardzo piękne miejsce. To jest jedno z najbardziej niezwykłych miejsc na terenie obecnej Łodzi. Dawny folwark rodziny Mejerów, tych od pasażu Mejera. Cała historia w ogóle z Brusem jest bardzo interesująca, bo tak naprawdę na początku, kiedy powstawała ta osada, należała do biskupstwa i biskupi pomyśleli sobie, że skoro całkiem niedaleko jest takie miasteczko jak Łódź, to oni chcą mieć też drugie. Byli biskupi krakowscy, kujawscy, oni tam się między sobą konkurowali tam i tak dalej, i tak dalej, ale to nie jest najważniejsze. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że Brus jako miasto miał być konkurencją dla Łodzi i w piętnastym i szesnastym wieku jakoś tam powolutku się rozwijał, ale potem wszystko absolutnie padło. I z miasteczka, w którym było kilkadziesiąt co najmniej budynków i młyn, bo samo słowo brus związane jest z żarnami, z mieleniem. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo takie najsłynniejsze pierwsze polskie zdanie w historii. To było mniej więcej coś takiego. A ci ja pobruszę, a ty poczywaj, tak? Tak, daj, a ci ja pobruszę, a ty poczywaj. Właśnie o ten brus chodziło, o to mielenie wszystkiego. W związku z tym, tym bardziej, że tu jest bardzo niedaleko rzeka Łódka, prawdopodobnie tam był po prostu młyn. No ale potem, kiedy wszystko padło, ten teren po różnych historiach trafił w końcu do rodziny Mejerów i wtedy między innymi powstał ten przepiękny pałacyk, willa drewniana, fantastyczny, absolutnie niesamowity. To jest jeden z najładniejszych budynków tego typu, które mogą konkurować z tymi Biedermeierami wspaniałymi, które można było znaleźć także na Rudzie Pabianickiej. W każdym razie po mieście Brus właściwie już niewiele zostało. Ta historia jest troszkę zapomniana, natomiast to jest jedna z najciekawszych rzeczy, jeśli chodzi o tropicielowanie właśnie na tym terenie. Bo tak naprawdę to jest coś, co nawiązuje do pewnej legendy tego miasta, które już od dawna, dawna przestało istnieć. Piękny obiekt, trzeba przyznać, dzisiaj niestety nieco niszczejący, ale absolutnie fantastyczny. Z dawnego folwarku zostało kilka budynków, mleczarnia, jakieś tam takie niewielkie rzeczy, które są dookoła.
I to właściwie, i to właściwie tyle. W każdym razie na pewno jak będziecie spacerować wzdłuż ulicy Konstantynowskiej, to warto w pewnym momencie rzucić okiem przy Konstantynowskiej sto siedem, co tam jest w środku. Nie wolno wchodzić do środka, podkreślam, trzeba mieć specjalną zgodę od właściciela, więc nie próbujcie tego robić, ale dla samej świadomości, że to jest takie ładne miejsce, warto rzucić okiem w prawo, idąc dalej w stronę zajezdni Brus, o której też kiedyś zrobimy film. Za chwilkę zresztą we fragmentach Wam pokażemy, ale potem już te najważniejsze rzeczy, czyli to, że Meyer, jak już zdecydował się na, właściwie jego, jego spadkobiercy na to, żeby przestać zajmować się folwarkiem, oddał ten teren, odsprzedał Wojsku Polskiemu i stąd później powstał, zdaje się, że chyba w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku poligon Brus i na ten poligon również za chwilę trafimy. To na razie tyle. Oczywiście jeśli chodzi o Brus, to w Łodzi miłośnicy starych tramwajów znają doskonale to miejsce. To jest jedna z najstarszych zajezdni tramwajowych, tramwajów elektrycznych w Polsce, bo Łódź była właściwie jednym z pierwszych miast na ziemiach polskich, gdzie w ogóle elektryczne tramwaje się pojawiły. Notabene, nawet jest takie powiedzonko, które pewnie cieszy dzisiaj różnych ludzi. Zapraszamy tych warszawiaków z Warszawy do Łodzi, żeby zobaczyli, jak tramwaj bez konia chodzi. Takie powiedzonko było związane z tym, że w Warszawie jeszcze były tramwaje konne, mimo że powstały wcześniej niż w Łodzi, a u nas już było elektrycznie i ten Brus tutaj jest taką wspaniałą pamiątką. Na pewno przyjdziemy tutaj kiedyś z kamerą, żeby o samej zajezdni zrobić duży materiał, bo zasługuje na to, tym bardziej, że w Łodzi mamy naprawdę fantastycznych miłośników starych tramwajów, którzy odtwarzają te stare pojazdy, sprawiają, że znowu jeżdżą. To jest naprawdę niesamowite. Wielki, wielki szacunek. Fajne miejsce. Miejsce pamięci uświęcone krwią pomordowanych na Brusie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt sześć, podpisane w hołdzie pomordowanym Kompania Brus. To Kompania Brus to jest ekipa bardzo fajnych ludzi, która przejęła to niezwykłe miejsce, miejsce historyczne. To jest ciekawostka, bo jak już Wam mówiłem, Brus w pewnym momencie został wykupiony przez Wojsko Polskie w końcówce lat dwudziestych i powstały między innymi takie miejsca jak tutaj. Tam niedaleko jest poligon, a te pozostałości, bunkry, ten schron, który się mieści tutaj, zresztą notabene bardzo ciekawa rzecz, bo to jest jeden z największych schronów z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, który zachował się do współczesnych czasów. Prawdopodobnie był magazynem broni, tutaj stacjonowało wojsko, tam odbywały się strzelania, ćwiczenia wojskowe i tak dalej, i tak dalej. I to miejsce, po tym jak Niemcy zajęli Łódź, stało się miejscem tragedii narodowej, bo jest prawie pewne, że w tym schronie przywożono tutaj Polaków patriotów, Żydów, oskarżonych ludzi. I tu na sto procent te osoby były albo mordowane, albo bite przez gestapowców. Próbowano z nich wyciągać różne informacje i potem wszystkich nieszczęśników wywożono do pobliskiego lasu, właśnie na teren poligonu i tam byli rozstrzeliwani, albo rozstrzeliwani tu na miejscu i potem zwłoki zabierano tam. To jest jedno z takich miejsc bardzo tragicznych, bardzo ciekawych od strony czysto wojskowej, jako pozostałość po dawnych umocnieniach czy instalacjach wojskowych, a z drugiej strony pamiętajmy, że właśnie w czasie drugiej wojny światowej i potem w czasach stalinowskich to było miejsce rzeczywiście tragedii, uświęcone prawdziwie krwią ludzi, którzy byli tutaj dręczeni, cierpieli i byli po prostu zwyczajnie mordowani. A ja bardzo gorąco zachęcam, żeby tutaj wpaść, bo tam w środku, w samym schronie, to jest wszystko bardzo interesująco przygotowane i bardzo, bardzo dziękuję. Wielki szacunek dla tych, którzy podtrzymują pamięć po tym miejscu, jakby trzymając też tą stronę historyczną całego, całego punktu, zwanego po prostu Schron Brus. Bardzo to są przyjemne miejsca spacerowe. To jest wał taki strzelniczy. Brus, krótko mówiąc, podsumujmy. Jesteśmy na poligonie, który od dwudziestego siódmego roku należał do Wojska Polskiego. Z tym wszystkim związany jest ten schron, o którym mówiliśmy wcześniej. No i przypomnijmy, najpierw siedemnaście osad, w tym Brus jako osada wybrana na miasto, otrzymuje właśnie prawa miejskie od kapituły krakowskiej, konkuruje z sąsiednią Łodzią, ma być drugim miastem ważnym, bo Łódź należy do zupełnie innych właścicieli. W końcu miasto pada, tereny trafiają do Nęckich, do Biedermanów, w końcu do Mejerów. No i ten teren zostaje oddany wojsku. Nic z tego wszystkiego nie wychodzi, z tego całego miasta brusowego, ale chcąc nie chcąc, ta historia jest bardzo interesująca, bo z jednej strony mamy te zaszłości od właściwie piętnastego wieku, gdzieś tam resztki świadomościowe tego, co tu się działo. Z drugiej strony ta nieprawdopodobnie tragiczna historia, bo tak naprawdę ten poligon to jest jeden wielki grobowiec.
Ile tutaj zostało osób rozstrzelanych i zabitych przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej i potem za czasów komunistycznych do pięćdziesiątego szóstego roku nie wiemy. To być może tutaj jest pochowany legendarny łódzki prezydent Aleksy Rżewski, a nie w Łagiewnikach, bo tam też Niemcy dokonywali mordów na Polakach w ramach akcji T, czyli likwidacji chociażby inteligencji, ale też osób psychicznie chorych. Chcąc nie chcąc, stąpając tutaj po tych lasach przepięknych, bo to jest jeden z najpiękniejszych parków, można powiedzieć, popoligonowych, równy Łagiewnickiemu, na pewno trzeba mieć świadomość, że być może gdzieś tutaj po prostu są masowe groby. Jak na razie znaleziono, zdaje się, że chyba sto dwadzieścia czaszek, resztek po ludziach, którzy zostali tu zamordowani. Czy będą dalsze prace? Nie wiemy. Bardzo ważną sprawą jest to, że prawie jest pewne, że tutaj pochowany jest legendarny dowódca partyzantki antykomunistycznej Warszyc, który został zamordowany po czterdziestym piątym roku, ale gdzie? Nie wiemy. W każdym razie niewątpliwie jest to miejsce do tropicielowania niezwykłe, ale także do odpoczynku. Wpadajcie do Brusa. Cześć tropiciele! Pamiętajcie, jeśli się podobało, lajkujecie na Facebooku, subskrybujecie na YouTubie, podglądacie nasze społecznościówki i piszecie do nas na tego maila z pomysłami na wasze historie. Cały świat jest do odkrycia, a tropiciel to każdy z was!